Nie no widzowie, dobra, tak jak mówiłem, będziemy mieli coś z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. No jak widzicie, no to tutaj jakiś bogaty jestem, mam tylko czterysta osiemdziesiąt trzy gemy. Eee, czekajcie. Miliard pra... No, miliard mamy coinów. O, kup się. Zobaczymy, o co chodzi z tym fi... F, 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 Dobra, okej, okej, próbujemy zrobić może tego huge'a. I nie wiem, o co chodzi, ale chyba tylko łowimy i z tego chyba wypadają pety. Pet, nie, trzydzieści gemów, ale, ale jest szansa tak naprawdę na huge'a, więc może być łatwo. Ale my tu potężne gemy dostajemy. Dobra, ja tu będę siedzieć, żeby dostać tego huge'a. Ale chyba się jeszcze cofniemy do innego, bo ja już wiem, po co my się cofniemy do domciu. Bo nie musimy łowić czterdzieści pięć lat. Wystarczy wziąć to, pię, deska, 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 do wódki. W wódce też biegamy, nie? Wychodzimy z wódki, idziemy tam, tam, o. Das ist exclusive. Dobra, tylko bez nerwów, bo próbowałem to już raz przejść, ale mi się jeszcze nigdy nie udało się. Dzisiaj mi się nie udało, no bo od dzisiaj zacząłem grać w ogóle w Pet Simulator. Znaczy kiedyś grałem, ale mam to wszystko na innym, na telefonie. Dodałem też dane znanego wam chyba youtubera. Nie chodzi tu o mnie, chodzi o Nie, on chyba teraz nie gra. No jasne, że nie. Ale jest to. Będę musiał wam po prostu pokazać, no bo tak byście nie uwierzyli. Orężatka. Dobra, to są tak naprawdę najłatwiejsze chyba oby. Pet Simulator. Czekam, aż ten spadnie i lecimy. Jakie to jest łatwe. No i dobra, my, ja tego jeszcze nigdy nie przeszłem. Przeszłem to. S. Skibidi. Piu. To nie było nawet tak daleko. To ma tak dużo. Ja tutaj sobie najpierw zarabiam. Luzik. A jakbyście chcieli wiedzieć, no ja to w ogóle nie mam dostępu do Trading Plazy, bo dzisiaj dopiero zaczynam. Z wody też. A to jeszcze chodziłem, to jest naprawdę nudne. Ale może nie być jednak takie nudne. Bo tutaj sobie teraz wejdziemy i to nie jest takie naprawdę, naprawdę, naprawdę trudne. Bo to wystarczy mieć idealnego time'a. Jest naprawdę szansa na to, co wam mogłoby wypaść, a to są takie potężne rzeczy do wypadnięcia. Nie, to się nawet w głowie nie mieści. To się łatwo obniża. A tędy. Le.
Trzeba mieć idealne wy wyczucie, bo ten spa... speed no długo nie działa. Jak widzicie. Dobra. Nie. Nie ma. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Nie no, tu jeszcze są takie potężne typy. Wszystko jest w stanie tak naprawdę. To dopiero są jakieś potężne, nie? Te? Ja bym mógł nawet najsłabszego stąd walnąć, naprawdę. No. Albo moje peciki już tutaj rozwalają. Bucha do wody, to ta bucha pokała, że ją tam ta bucha obsrała. Voila. I voila. Oh my god, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Ale kiacisko, ale kiacisko. Oh my gosh, no way, no way, oh my gosh, oh my gosh, oh no, oh my gosh. What? Spawn, spawn. Sraj, sraj. To jest dosłownie, widzowie, raj. No oprócz tego, co teraz dostaliśmy, to to było raj.